Serwus kochani, od jakiegoś czasu użytkujemy między innymi jeden z najtańszych, najlżejszych, tak to leciało, rowerów dostępnych na rynku, czyli czeski Amulet. Zapraszam.
Rowery Amulet to czeska marka, która przez lata zdobywała liczne grono zwolenników. Rowery dziecięce występują w różnej konfiguracji i nawet te z najtańszymi komponentami są lekkie. Poszczególne konfiguracje są oznaczone jako Fun Tomcat Youngster. Ich cechą charakterystyczną jest to, że są lekkie i w stosunkowo niskiej cenie. My do dyspozycji mieliśmy najtańszy lekki Amulet Fun dwadzieścia o wadze niewiele ponad osiem kilogramów.
E tu queres bailar o era cantare.
Amulet dwadzieścia Fun jest według producenta dla dzieci o wzroście od stu pięciu do stu dwudziestu pięciu centymetrów. My testowaliśmy go, gdy Julia miała sto dwadzieścia sześć centymetrów i wydawał się nieco przymały. W przeciwieństwie do większości uniwersalnych dwudziestocalowych dla dzieci rowerów, te Amuleta cechują się sportową, lekko pochyloną pozycją. Geometria ramy sugeruje raczej, że na tym rowerze odnajdą się dzieci już jeżdżące. Górna rura ramy jest długa i prowadzona jest nisko, co sprawia, że zeskakiwanie w sytuacjach awaryjnych z roweru nie jest problemem. Poprzez takie prowadzenie rury koszyk na bidon montowany może zostać jedynie od jej spodu. Dwudziestocalowy Amulet Fun napędzany jest siedmiorzędową kasetą o rozpiętości dwanaście trzydzieści dwa.
Pokonywanie małych wzniesień i do zwykłej jazdy w płaskopolsce w zupełności wystarcza. Jest tu także przerzutka Aczera. To, co zastanawia, to fakt, że zastosowano tu bardzo długi wózek. Tak, testowy rider goni i się bawi, a ojciec nagrywa. Bardzo długi wózek i w terenie może on ulec uszkodzeniu podczas wjechaniu na jakąś przeszkodę. Dość mało miejsca tu mamy między.
Korba z zębatką i jej trzydziestoma dwoma zębami ma plastikową osłonę zapobiegającą spadaniu łańcucha. Korba jest jedną z najdłuższych wśród dwudziestocalowych rowerów. Z jednej strony długa korba to większa moc pedałowania i lepsza efektywność, z dłu-, z drugiej zaś gorsza ergonomia, większe obciążenie stawów i gorsze manewrowanie.
Zastosowane zostały stu czterdziestomilimetrowe korby, co jak na dwudziestocalowy rower to bardzo dużo.
W związku z tym przesunięty do góry musiał zostać też środek ciężkości, czyli support. A wiadomo, że im niżej support, tym łatwiejsza jest jazda. Takie zabiegi stosuje się raczej w rowerach przeznaczonych bardziej do jazdy terenowej. Uniwersalne opony dwudziestocalowe o szerokości jeden dziewięćdziesiąt pięć cala. Bieżnik uniwersalny.
Ta szerokość opony pozwala, pozwala na wygodniejszą jazdę poza utartymi trasami. Czescy producenci zastosowali sztywny, lekki aluminiowy widelec. Jest to dużo lepsze rozwiązanie niż ciężki amortyzator ze sprężyną. Za zatrzymywanie się odpowiadają hamulce V-Brake firmy Promax. Dość popularne rozwiązanie wśród uniwersalnych rowerów dziecięcych. Zwróćcie uwagę na siodełko. Samo siodełko jest dość małe jak na dwudziestocalówkę, jednak jego dodatkowy element jest specyficzny. Producenci wyszli ze słusznego założenia, że przy nauce jazdy na rowerze najlepiej asekurować kursanta za siodełko. Model przez nas testowany był delikatnie zmieniony w stosunku do tego, jaki występuje w sklepie. My mieliśmy inne pedały, a także kierownicę o większym wzniosie. Ma ona sprawić, że mniej doświadczona właścicielka roweru czuje się na nim pewniej. Rzeczywiście zastosowana kierownica nawet w przypadku Julii, której wzrost jest większy niż górna granica, powodowało to to, że pozycja jej nadal była lekko pochylona. Podczas wspinania się pod górkę doświadczonej kierującej ta pozycja pomagała. Pod górkę przy znacznym nachyleniu jednak trochę brakowało biegów. Z górki natomiast ten rower całkiem śmiało sobie radzi, nawet w nietrudnym terenie. Jednak do jazdy poza trasami lepiej wybrać model Amulet dwadzieścia Youngster, który wyposażony jest w hamulce tarczowe. Amulet dwadzieścia Fun to lekki rower w bardzo dobrej cenie. Późnym latem i jesienią można go znaleźć nawet w doskonałej cenie. Pomimo kilku nietypowych rozwiązań zastosowanych przez producentów, takich jak wysoki suport, zbyt długa korba czy mega długi wózek przerzutki, ten rower zdecydowanie wart jest uwagi. Szczególnie powinien być brany pod uwagę przez tych, którzy mają napięty budżet. Dzięki za dzisiaj i do następnego.
Test hamulców robimy. Testujemy hamulce V-Brake.